Prawda pewna siebie, fałsz ciągle się chowa, Zalepi billboardem, przytuli medalem. Wyspiański mu nawet by sznura nie dał, A prawda i tak pod tym błotem jest cała.
Słyszysz krzyk, myślisz, kto? Tak, bro. Logo, że lukasz, szukasz, po co? Bo chcesz wiedzieć, kto rządzi tą grą. A prawda prosta, to krótka droga, ziom. Słowo ci daję, jedno masz życie. Nie stój w kolejce, droga nie przyjdzie. Patrz szeroko, nie bój się prawdy, gdy zobaczysz, zrozumiesz, będzie jak magnes.
Prawda pewna siebie, fałsz ciągle się chowa, Zalepi billboardem, przytuli medalem. Wyspiański mu nawet by sznura nie dała, prawda i tak pod tym błotem jest cała.
Te tępe joke'i, sremy, memy, pusty czas. Bracie, serio, lepiej teraz pytaj nas: Dlaczego bagno, pustynia, kinina? Czemu te cienie, czemu to przeżywasz? Bo to jedno, co mamy, na pewno, kolego. A czemu pędzi trzeszczącą kolejką? Nie wiem, ziom, cheat kody zgubiłem. Za mało zabawy, gdy schody są niskie.
Prawda pewna siebie, fałsz ciągle się chowa, Zalepi billboardem, przytuli medalem. Wyspiański mu nawet by sznura nie oddał.
Uh.
A prawda i tak pod tym błotem jest cała.
Nie bój żaby, synu, życie to nie toksyna. Na wodzie też można nieźle popłynąć. Zobacz to jak siatkę, na ryby, na myśli, na przyjaźń, na spisek, na bzdury i fikcje. Życie to wielka sieć nadziei, ja to tak widzę. Ręce wyciągasz, najczęściej śmieci, ale dzięki niej płyniesz. Losy to liny, a my jesteśmy, bracie, tą siecią. Lepiej się trzymać, nie puszczać za szybko, bo jak się zerwie, to będzie lipa. Pomyśl o tym teraz, nie potem, ziom.
Prawda pewna siebie, fałsz ciągle się chowa, Zalepi billboardem, przytuli medalem. Wyspiański mu nawet by sznura nie dała, prawda i tak pod tym błotem jest cała.
Nie bój żaby, synu, życie to nie toksyna. Na wodzie też można nieźle popłynąć. Zobacz to jak siatkę, na ryby, na myśli, na przyjaźń, na spisek, na bzdury i fikcje. Życie to wielka sieć nadziei, ja to tak widzę. Ręce wyciągasz, najczęściej śmieci, ale dzięki niej płyniesz. Losy to liny, a my jesteśmy, bracie, tą siecią. Lepiej się trzymać, nie puszczać za szybko, bo jak się zerwie, to będzie lipa. Pomyśl o tym teraz, nie potem, ziom.
Prawda pewna siebie, fałsz ciągle się chowa, Zalepi billboardem, przytuli medalem. Wyspiański mu nawet by sznura nie dała, prawda i tak pod tym błotem jest cała.
Prawda pewna siebie, fałsz ciągle się chowa, Zalepi billboardem, przytuli medalem. Wyspiański mu nawet by sznura nie dał, A prawda i tak pod tym błotem jest cała.